Nie jesteś zmęczona, jesteś niewykorzystana. Tak? Dobrze słyszysz, bo jak całe życie jedziesz na jałowym biegu, to oczywiście, że czujesz się jak wypompowana z życia. Ale to nie jest zmęczenie, to stagnacja, to gnijąca energia, która nigdy nie została użyta. Mylisz wypalanie z brakiem celu, bo jak wstajesz rano i nie wiesz po co, to nawet kawa z benzyną ci nie pomoże. Mylisz lęk z intuicją, bo łatwiej powiedzieć to przeczucie, niż przyznać, że po prostu się boisz. Mylisz spokój z wyparciem, bo udawanie, że jest okej, jest tańsze niż zmiana życia. Słuchaj, twoje ciało nie chce odpoczynku. Ono chce użycia, chce ciężaru, chce wysiłku, chce, żebyś nareszcie poczuła siebie, a nie tylko przelewała się z dnia na dzień jak bohater drugiego planu własnego życia. I tak, to boli, bo żeby wrócić do siebie, musisz się ze sobą zderzyć. Więc teraz zadaj sobie jedno pytanie. Czego tak naprawdę unikasz? A jeśli wiesz, że potrzebujesz kopa, lustra i zimnego prysznica dla swojego ego, wchodzisz w Suka Alfa. Bo jeśli boisz się tego e-booka, to znaczy, że dokładnie jest dla Ciebie.